Chmiel nie należy do upraw obszarowych, jednak roślina ta ma bardzo duże znaczenie gospodarcze. Powszechnie znane jest stosowanie szyszek chmielu jako niezastąpionej przyprawy przy produkcji piwa, a równie ważne jest wykorzystanie chmielu do celów leczniczych i kosmetycznych. Polska należy do czołowych producentów surowca chmielowego w Europie i świecie. Specyficzne warunki glebowe i klimatyczne Lubelszczyzny spowodowały, że to w naszym regionie znajduje się ponad osiemdziesiąt procent powierzchni plantacji, a my, chmielarze, z pasją i doświadczeniem uprawiamy tę roślinę. Chmiel jest pnącą rośliną wieloletnią, wymagającą do wzrostu podpór. Jest uprawą niezwykle pracochłonną, jednak obecnie wysoce zmechanizowaną. Postęp techniczny w chmielarstwie osiągnął wysoki poziom, a my bierzemy czynny udział w jego dalszym rozwoju. Wdrażamy innowacyjną konstrukcję i nowoczesną technologię produkcji.
Znajdujemy się w Jastkowie na pierwszej na świecie plantacji chmielu, która zostanie postawiona na konstrukcjach kompozytowych. Realizujemy projekt, w ramach którego celem jest stworzenie nowych, bardzo innowacyjnych, nowoczesnych plantacji chmielu. Projekt dofinansowany przez N C B R i realizowany we współpracy z Jungiem i z zakładem w Jastkowie. Samo pole zostało odpowiednio przygotowane. Wszędzie tutaj, gdzie widzimy te paliki drewniane, to jest praca geodety. Każdy słup wprowadzony w ziemię został wprowadzony w miejsce, które ma swoje współrzędne. Słupy kompozytowe, te pionowe stojące tutaj, to jest około dwudziestu paru kilogramów. Słupy wychyleniowe to jest około sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, różnie w zależności od wielkości pola. Innymi słowy, można dowieźć tutaj na plantację około trzystu słupów na jednym samochodzie, średnio, dlatego że jedne są lżejsze, drugie są cięższe, jedne mają większe średnice, mniejsze średnice i to jest mocno uzależnione od tego, jakiej wielkości jest jedna plantacja. Inaczej to wygląda na jednym hektarze, a inaczej na pięciu hektarach.
To powoduje, że mamy dużo niższe koszty transportu, dużo mniej samochodów przyjeżdża. Swoją drogą mniej C O dwa podczas tego transportu, to bardzo istotne. Sam ciężar tego słupa pozwala na to, aby przy zmechanizowanym procesie wiercenia otworów i wkręcania kotew tego typu pracę przy udziale czterech pięciu osób przeprowadzić bardzo sprawnie i szybko. Około czterdziestu do pięćdziesięciu słupów do postawienia dziennie przy prostym sprzęcie i kilku osobach jest jak najbardziej możliwe, co w sumie ogranicza koszty. Te koszty są też istotne wtedy, kiedy podczas eksploatacji takiej plantacji, nie daj Boże, jakiś słup zostanie złamany. Może się wydarzyć tego typu zjawisko. Wjedzie ciągnik, być może będą jakieś warunki atmosferyczne niewłaściwe. Wymiana takiego słupa to jest bardzo prosty proces. Bardzo szybko jesteśmy w stanie z takim słupem nawet ręcznie wjechać w miejsce złamanego i szybko podstawić tą plantację, ją wzmocnić. To, co tutaj widzimy, to są kompozytowe konstrukcje, które są dużo lżejsze i prostsze w montażu, w eksploatacji od dotychczas stosowanych drewnianych, a na pewno wielokrotnie korzystniejsze od słupów drewnianych impregnowanych kreozotem. Kreozotem, który jest wysoce rakotwórczym środkiem, od kwietnia zeszłego roku decyzją Komisji Europejskiej zakazanym. Jest to alternatywa dla tego rakotwórczego materiału i niebezpiecznego materiału, która pozwala na to, aby wprowadzać plantacje w obszar bio upraw, czystych upraw, bez skażenia W W A, czyli węglowodorami aromatycznymi, które znajdują się w glebie. Konstrukcje kompozytowe to materiały przewidziane na wiele lat. To jest czterdzieści pięćdziesiąt lat eksploatacji. Dużo więcej od impregnacji, którą można by było dzisiaj zastosować, czyli prostej impregnacji drewna, przy której ten słup nie ma prawa funkcjonować dłużej jak dziesięć lat. I dużo lepsze od słupa betonowego, który niestety jest trudny w montażu, trudny w eksploatacji, niebezpieczny wręcz nawet przy tego typu plantacji. Wprowadzamy tutaj dużo innowacji. Poza samym słupem specjalne kotwy, które mają zabezpieczyć plantację przed ewentualnym uszkodzeniem mechanicznym przy dużych prędkościach wiatru. Wprowadzamy amortyzatory dla tych kotew i dla lin, które będą pozwalały na to, aby przy intensywnym, mocnym uderzeniu wiatrem jednak coś się poddało wcześniej, zanim podda się nasz słup. Wprowadzamy takie rozwiązania jak specjalny drut, który ułatwi cały proces związany ze zbiorami. Elementy, które wkrótce się tutaj pokażą, to autonomiczne układy nawadniania, które będą zasilane poprzez ogniwa fotowoltaiczne.
Dzięki temu będziemy mogli rozprowadzić wodę bez dodatkowego zasilania. Będą wprowadzone elektrozawory. Na każdym hektarze będzie osiemnaście słupów, które będą stale monitorowały temperaturę i wilgotność i poprzez algorytmy, które zostały przygotowane, przesył danych i przetwarzanie tych danych, będziemy podawali wodę dokładnie w te miejsca, na których nam zależy i w takich ilościach, które są optymalne po to, żeby te zbiory były jak najlepsze, czyste i jak najlepsze. Myślę, że też dużo większe, bo to jest dosyć kluczowe. Dzięki temu też będziemy robili nawożenie. Nawożenie poprzez dodatki, które będą mieszane w wodzie, a nie podawane bezpośrednio tutaj na grunt. Kolejne elementy, które są dosyć istotne, to jest system monitoringu wizyjnego, ale nie taki, który znamy, tylko rozpoznający pewne problemy, które się pokazują na uprawie i poprzez algorytmy kolejne i sztuczną inteligencję będziemy wiedzieli, czy coś złego dzieje się na uprawach i dostaniemy informację, sygnał. Coś jest nie tak, powinniśmy zareagować. Naszym celem jest działanie prewencyjne, a nie działania ratunkowe, kiedy należy nie wiadomo jakiej ilości chemii wprowadzać po to, żeby uratować plantację. Chcemy przeciwdziałać i działać wyprzedzająco, a nie dopiero wtedy, kiedy jest pożar i kiedy jest problem. Elementy dosyć istotne dla nas w perspektywie czasu to jest również system zasilania. Na tej plantacji, na tych słupach w części będą ustawione turbiny wiatrowe w układzie pionowym, które chcielibyśmy, aby w nieodległej perspektywie pozwoliły po sezonie, po zbiorach zasilić gospodarstwa w energię elektryczną, ale przygotować też tego typu plantacje do upraw autonomicznych. To nie jest jakaś dziwna wizja, to są fakty. My musimy dążyć, iść w tym kierunku po to, żeby obniżyć koszty eksploatacji, wyprzedzić problemy, które się wiążą z brakiem rąk do pracy, ograniczyć ryzyko współpracy, pracy w środowisku skażonym chemią, no i to, co najważniejsze, no, pozwolić zarobić plantatorom, bo naszym celem jest rzeczywiście szukanie takich pomysłów i takich rozwiązań, przy których te nowe plantacje, robione już bardzo czysto, na czystym gruncie, dadzą podstawę do tego, żeby ten chmiel sprzedawać drożej, żeby z Lubelszczyzny zrobić obszar, w ramach którego będzie się propagowało i uczyło innych, jak robić konstrukcje i plantacje ekologiczne i bezpieczne. To jest ogromny rynek, na który produkty i tego typu rozwiązania można by było spokojnie sprzedawać. I myślę, że to Lubelszczyzna powinna tego typu rzeczy robić. Ta konstrukcja nie niesie za sobą żadnego ryzyka. Materiał kompozytowy, poza tym, że jest trwały, to jest w pełni przetwarzalny. My jako dostawca tego typu słupów gwarantujemy również odbiór słupów po okresie eksploatacji. Jesteśmy firmą, która jako doświadczona w branży kompozytowej działa już od dziesięciu lat.